Bitcoin ponownie atakuje dwadzieścia osiem tysięcy dolarów i zapewne jesteście ciekawi, co za tym stoi, czego możemy się spodziewać w najbliższych dniach i jak dane historyczne obrazują nam po prostu obecną sytuację na rynku kryptowalut. Dzisiejszy materiał będzie taką pigułką wiedzy, podsumowaniem w krótkiej, treściwej formie, żeby każda osoba zapracowana i każdy mój dzielny widz, który tutaj na tym rynku kryptowalut tłucze się ze światem całym od wielu lat, mógł po prostu kwintesencję informacyjną wyciągnąć. Zaczynajmy. Dzisiaj jeszcze jest jasno, za oknem nie siedzę w biurze do dwudziestej trzeciej, czy tam pierwszej, jak to czasami mam w zwyczaju, bo jest sobota. Stwierdziłem, że przed wyjściem na pyszną kolację i tłustą kaczkę nagram dla was materiał. Mam nadzieję, że to docenicie, bo szykuje się dosyć ciekawy. Zobaczmy, co się wydarzyło na rynku kryptowalut przez ostatnie siedem dni, bo tak naprawdę, e, począwszy od tego okresu, e, nie było filmu, jeżeli chodzi o takie podsumowanie i zobrazowanie aktualnej, mm, sytuacji, którą każdy gdzieś tam widzi, ale nie jest w stanie tego wszystkiego prześledzić na bieżąco. Bitcoin sam w sobie, e, kosztuje dwadzieścia siedem tysięcy sześćset i oczywiście po tych perturbacjach fedowskich, po posiedzeniu, prawda, gdzie stopy procentowe były podniesione finalnie o zero przecinek dwadzieścia pięć punktów bazowych, mieliśmy małe perturbacje. I wtedy rzeczywiście też miniaturka czy tytuł tego odcinka byłyby jakże wskazane do, e, zapamiętania, bo, e, nie daj się zwieść, e, rzeczywiście miałoby tutaj miejsce. Niektórzy grali shorty, niektórzy grali longi, po prostu poprzesadzali w każdą ze stron. E, spadek był diametralnie, e, mocny, tak? E, rzeczywiście poziom dwóch tysięcy dolarów w ciągu zaledwie dwóch godzin to taki poziom spadkowy był przekroczony. E, przy dźwigni już gdzieś tam powyżej razy dwadzieścia, razy dwadzieścia parę, mogło nas po prostu zlikwidować. Więc w takich dniach, co też zresztą niejednokrotnie podkreślam gdzieś tam na moich socjalach, raczej tej dźwigni się nie dotyka, szczególnie, że nie mamy żadnego wpływu na to, co się wydarzy. Możemy tylko domniemać, ale to samo robią dziesiątki milionów ludzi na całym świecie, więc nie mamy tutaj przewagi kon-, konkurencyjnej w trakcie takiego posiedzenia, żeby przykładowo taką akcję rozgrywać. Według mnie, ja raczej siedzę z boku, obserwuję i gdy sytuacja się ustabilizuje, staram się chwytać okazję, zamiast po prostu wchodzić tak naprawdę po omacku do ciemnej wody i nie wiedząc, co się robi, brodząc gdzieś tam tak naprawdę po tym gąszczu informacyjnym, próbować cokolwiek ugrać, bo to z reguły nie wychodzi, czego mieliśmy bardzo ładny przykład w tym momencie. Najpierw wycinka longujących, potem, e, wycinka gdzieś tam rzeczywiście shortujących i wracamy na właściwy tor. Cena się stabilizuje w dniu dzisiejszym na poziomie dwudziestu siedem i pół tysiąca dolarów i tak naprawdę jest to raczej górna granica, jeżeli chodzi o ostatni miesiąc. Dalej jesteśmy bardzo blisko szczytu tego marcowego i całego kwartału, bo notabene jakby nie patrząc, ten kwartał dla rynku kryptowalut był wyśmienity wręcz. E, spójrzmy sobie na to raz jeszcze, szczególnie osoby, które gdzieś tam poszczególne newsy śledzą i nie są na bieżąco ze wszystkimi wydarzeniami. Początek tego roku, e, tak, czyli te okolice szesnastu i pół tysiąca dolarów były takim zalążkiem prowzrostowym na cały najbliższy miesiąc, dwa, jak się okazało nawet i trzy, bo w chwili obecnej, e, schodkowo, bo schodkowo, ale dalej rośniemy.
Nazywa się to poniekąd piramidowaniem w takim szerszym zakresie. Wiele osób korzysta z tej strategii i jest dla nich korzystna z uwagi na to, że nie każdy dokupuje po prostu bitcoina w fazie takiej terminalnej spadkowej, a raczej woli uwzględnić fakt i zobaczyć, czy on będzie w ogóle rósł. A jeżeli zaczyna rosnąć, w tym też nie ma nic złego, żeby sobie po prostu stopniowo, progresywnie tego bitcoina dokupować z uwagi na to, że mamy wtedy takie potwierdzenie po prostu ze strony rynku, że ten trend być może się zmienia i te ryzyko, szczególnie w krótkim okresie, jest niższe, ażeby stracić jakiekolwiek pieniądze, bo po prostu jesteśmy w trendzie wzrostowym. Osoby, które łapią spadające noże, chcą kupić bitcoina na samym dołku, często się przeliczą, bo ten dołek po prostu jeszcze gdzieś tam kolejne parędziesiąt procent może się okazać głębszy, dlatego też takie piramidowanie pozycji w dłuższym terminie wcale nie jest głupim pomysłem. Nawet osoby, które kupiły sobie po szesnaście i pół, po dwadzieścia jeden tysięcy, po dwadzieścia trzy, potem znowu po dwadzieścia i za chwilę za dwadzieścia siedem, mam średnią cenę w okolicach dwudziestu jeden dwóch tysięcy dolarów, jeżeli robiły to w podobnych proporcjach, dlatego też uważam, że ta taktyka ma po prostu sens i nie jest taka głupia. Dominacja Bitcoina no, mniej więcej kształtuje się na tym samym poziomie czterdziestu sześciu procent przez ostatnie kilkanaście dni i nie było większych zaskoczeń, jeżeli chodzi o cały rynek kryptowalut. Tak naprawdę tutaj znowu kilka altcoinów, coś tam wzrosło na wartości, ale bardzo subtelnie. Nie mamy jeszcze spadku dominacji Bitcoina, nie mamy takiej długiej stabilizacji trendu bocznego, ponieważ Bitcoin jeszcze szuka tej swojej wyceny na następne kilka tygodni, dlatego też te alty raczej nieśmiało podążają minimalnie za tym, co się dzieje, ale totalnie jeszcze nie odpaliły wrotek, jak to się mówi, przynajmniej w moich kręgach, i gdzieś tam e, rzeczywiście czekają być może na to, co zrobi ich e, tatuś z dużą kapitalizacją i dopiero wtedy po takim potwierdzeniu matematycznym e, będą gdzieś tam tego bitcoina próbowały śledzić. I widzicie, co jest też również ciekawe, w top dwadzieścia top gainer z całego tygodnia ze stu największych kryptowalut bitcoin jest właśnie tam na jakiejś siedemnastej czy dziewiętnastej pozycji, co się nieczęsto zdarza, no bo jednak przy takiej dominacji i kapitalizacji tej kryptowaluty jest ona raczej mniej ruchawa niż reszta, a jednak ten tydzień jest nudny. Jakby nie patrzeć, jest nudny, trzeba to przyznać, dużo się na altcoinach nie dzieje. Nam się udało gdzieś tam na tym Discordzie dziesiątego marca wrzucić wam informację, czyli dwa tygodnie temu, że kupujemy paczkę Litecoina w momencie, gdy Bitcoin miał spadki w okolice dwudziestu tysięcy dolarów bodajże. I wtedy rzeczywiście tego Litecoina kupiliśmy po, tutaj macie cenę sześćdziesiąt dziewięć dolarów, to był order z dziesiątego marca. Cena obecna tej kryptowaluty to dziewięćdziesiąt dwa dolary. Parę dni temu była jeszcze trochę wyższa, bo atakowała prawie sto dolarów. Tutaj rzeczywiście na, na Twitterze dostaliśmy pochwały od kilku kont, że było to bardzo fajne zagranie pod halving. Praktycznie, jeżeli ktoś trzymał do teraz, to udało mu się ładne kilkadziesiąt procent ugrać. Jeszcze na takim rynku, który nie jest, tak jak mówię, bardzo ruchomy, tak, ostatnimi czasy. Tutaj my tego Litecoina sprzedawaliśmy trochę przedwcześnie, bo trzynastego marca, wtedy ta cena wynosiła, zaraz to gdzieś znajdę, okolice osiemdziesięciu dwóch dolarów i mogliśmy poczekać jeszcze trochę, żeby rzeczywiście to upłynnić, ale wiadomo, lepiej zaksięgować zysk, szczególnie kupując go w tym momencie, czyli praktycznie na samym dołku, nie dało się go kupić mniej niż półtora dolara niżej, więc naprawdę ładny strzał.
E, zamiast tam, wiecie, się przeliczyć i czekać na nie wiadomo co. Nie zawsze jest taka sytuacja jak teraz. E, być może Litecoin w najbliższym czasie przebije sto dolarów, szczególnie że ma na to chrapkę, e, jak widzicie, już od dłuższego czasu, bo od lutego, od tych spadków e, chwilowych na te jeszcze wartości nie wrócił. Jakby nie patrzeć, e, jednym z najbardziej tutaj altcoinów zmiennych w ostatnim okresie jest oczywiście Arbi, e, czyli token natywny rodzimy sieci Arbitrum. Po tym airdropie wiele osób spodziewało się nie wiadomo czego. My graliśmy zgodnie ze strategią, która, jak widzicie, zakładała jakąś zmienność i te wartości, które tak naprawdę osiągnęliśmy już w takiej fazie wzrostowej lub stabilizacyjnej tego altcoina, wynosiły dolara pięćdziesiąt sześć i to był taki all-time high realny. Wcześniej oczywiście ta cena była nawet no, na siedem pięćdziesiąt, na U S D C w parze była po sto dolarów, bo ktoś tam pierwsze tokeny kupił na jakichś botach, chciał za szybko. Ja was o tym, o tym też ostrzegałem, żeby tego altcoina nie kupować od razu, bo będą takie sytuacje przez pierwsze kilka minut szczególnie. Mam nadzieję, że się posłuchaliście. Tutaj się nie myliłem, na, na, na uwadze miałem też inne listingi, które przeżyłem w przeszłości. I tak jak mówiłem też kiedyś, ja nie jestem w stanie was update'ować na bieżąco w filmach, tak? Więc przykładowo na Discordzie informowaliśmy, że kupiliśmy Arbi po jeden dwanaście za pięćdziesiąt procent budżetu. W momencie wejścia w pozycję to robiliśmy, więc osoby, które gdzieś tam powieliły ten trade, mogły rzeczywiście zyskać na tym, no jak na szybko liczę, czterdzieści procent w ciągu zaledwie doby, więc jak na token, który rzutował w okolicach właśnie od jeden, tak naprawdę zero trzy bodajże do jeden pięćdziesiąt pięć, to jest to praktycznie no ładny wynik, jakby nie było. Oczywiście nie każdy na, tej, na tym poziomie sprzedał, nie każdy gdzieś tam sobie też te, te Arbi kupił, bo oczywiście to są tylko nasze przemyślenia, ich nie należy śledzić gdzieś tam bezmyślnie, tylko ewentualnie się nimi inspirować, jeżeli ktoś w ogóle ma taką potrzebę, ale pokazuję, jak to wyglądało. Arbitrum ustabilizowało się na pozycji trzydziestej siódmej, trzydziestej ósmej w rankingu wszystkich kryptowalut i jego obecna cena to jeden dolar i dwadzieścia sześć centów, a kapitali-, kapitalizacja wynosi ponad półtora miliarda dolarów. Jeżeli sobie sprawdzimy tak naprawdę te ostatnie parę dni, to ten wykres jest naprawdę płaski. E, nie spodziewałem się szczerze, że będzie aż tak płaski. Liczyłem też troszeczkę na to, e, co też zresztą pisałem, e, na Twitterze, że spadniemy w okolice zero dziewięć dolara i że w tym momencie będę robił jakieś swoje pierwsze zakupy, ale te informacje potem właśnie zupdate'owałem, e, w tym miejscu na Discordzie czy na Telegramie, na arenie, że już zaczynam jednak te zakupy, bo nie szykuję się na to, że te wartości będą tak niskie, tak? Czyli troszeczkę się pomyliliśmy, ale oczywiście i tak uważam, że jak na informacje jakieś takie szacunkowe, estymacje przed w ogóle listingiem, to te wartości były bardzo dobrze, e, przez nas gdzieś tam tutaj wygarnięte i w takich rzeczywiście zakresach praktycznie się poruszaliśmy. Szczególnie dobry był plan z wystawieniem, e, swojego airdropa po cenie powyżej dziesięciu dolarów. Niestety tak szybko nie udało się go odebrać, ale udało się go sprzedać tam w okolicach dwóch z haczykiem, więc tak czy siak, e, sprzedaż była na dobrym poziomie, odkup był na poziomie niższym, potem szybkie parędziesiąt procent i prawdopodobnie gdyby ten altcoin, e, idąc za ciosem być może z Bitcoinem przy małych spadkach, e, wpadł gdzieś tam w ten wir spadkowy i mo-, można by go było wygarnąć w okolicach dziewięćdziesięciu centów, e, no finalnie, to rzeczywiście te zakupy byłyby pogłębione i większe i wtedy powoli chciałbym akumulować te A R B I na portfolio długoterminowe, czy tam portfolio na hossę, zwał jak zwał. Przechodzimy sobie teraz płynnie do analizy tego, jak wyglądają wykresy dotyczące inflacji, podwyżek stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych. Jakby nie patrzeć, to był temat pod lupą każdego z nas na przestrzeni ostatnich dni. Żyliśmy tym, czy będą podwyżki o zero przecinek dwadzieścia pięć punkta, punktów bazowych, czy o zero przecinek pięćdziesiąt, czy o zero. Finalnie padło na zero przecinek dwadzieścia pięć. To była też taka estymacja najczęściej przyjmowana przez różnych analityków bankowych i też takich niezależnych. No i widzimy, jak to wygląda w chwili obecnej. Jesteśmy na poziomie tam około pięciu procent, tak? A wcześniej, w trakcie pandemii, jakby stopy procentowe wynosiły no, diametralnie mało, bo tam zero przecinek zero pięć, zero przecinek dziesięć. I to było oczywiście bardzo przyjemne dla osób, które gdzieś tam się zakredytowały czy brały kredyty mieszkaniowe. W Polsce też pamiętacie, dwudziesty, dwudziesty pierwszy rok to były miodowe lata dla osób, które brały kredyty. Tych kredytów brano na potęgę. Były one taniutkie, bo oddawano praktycznie malutką nadwyżkę, ale wiadomo, że to nie jest tak, że mamy te stopy procentowe na zawsze, tylko jednak one się zmieniają w skali roku, dwóch czy trzech, czy nawet kwartału. Więc dużo osób popadło w tarapaty, dużo osób, które brały kredyty dwa, dwa lata temu i płaciły tysiąc pięćset raty, teraz płacą trzy tysiące sześćset czy trzy tysiące osiemset, dlatego też nie jest to sytuacja zbyt komfortowa, bo nie podąża totalnie za zwyżkami płac, czy ogólnie gospodarką, nie rozwija się ona tak szybko, przez co ludzie tracą gdzieś tam mieszkania i domy. Ale dzisiaj nie o tym. Chodzi po prostu o to, że sytuacja oczywiście nie jest przyjemna. Tak wysokie stopy procentowe były właśnie w trakcie gdzieś tam dwa tysiące siódmego, ósmego roku na tym przełomie, a wcześniej w dwutysięcznym roku, ale zobaczcie, tak naprawdę dopiero od dekady czy dwóch mamy taką erę taniego pieniądza, tak? Czyli te kredyty są gdzieś tam chlebem powszednim, każdy gdzieś tam żyje w takim po prostu ciągu, że dobra, nie stać mnie, to sobie zakredytuję i też będzie okej. Ale jeszcze w latach poprzednich, w ostatniej dekadzie tego poprzedniego tysiąclecia i w dwóch poprzednich te stopy procentowe były absurdalnie wysokie, wynosiły gdzieś tam od pięciu do kilkunastu nawet procent, czyli w tym momencie, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku, pożyczając dla prostego szacunku z milion dolarów na dwadzieścia pięć lat, trzeba było ich oddać z osiem czy z dziesięć, tak? Więc to było tak nieopłacalne, że praktycznie nic z tego nie robił. Począwszy od tego momentu gdzieś tam schodkowo spadaliśmy aż do dwa tysiące ósmego roku, dziewiątego, gdy te stopy procentowe praktycznie po raz pierwszy wynosiły zero. No i jak to ma się w stosunku do inflacji? Te wykresy są dosyć podobne, tak? Więc gdy inflacja rośnie, to rosną stopy procentowe, gdy inflacja spada, to spadają stopy procentowe. Jest to taka zależność, która jest zauważalna od dziesiątek lat, no i to się prawdopodobnie nie zmieni. No i jednak Inflacja ostatnimi czasy w Stanach Zjednoczonych wynosi okolice pięć procent. I tak wysokiej inflacji nie było aż do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, więc tak naprawdę mamy najgorszy rok z ostatnich trzydziestu, a jeżeli chodzi o stopy procentowe, mamy najgorszy rok z ostatnich powiedzmy szesnastu, tak? Czyli tak naprawdę jest tutaj jeszcze jakiś zapas, jeżeli podnoszenie stóp procentowych miałoby być tylko i wyłącznie jedynym wskaźnikiem i jedyną, nie wiem, drogą ratunku dla tej tam inflacji, która rośnie, no to rzeczywiście mogłyby być one w jakiś sposób jeszcze podwyższane, patrząc oczywiście tylko i wyłącznie na to, tak? Ale prawdopodobnie tak nie będzie. O tym troszeczkę jeszcze porozmawiamy w dalszej części tego filmu. I tutaj właśnie widzicie raz jeszcze, jak zachowywał się wykres Bitcoina, jak duża to jest korelacja w momencie, gdy te stopy procentowe zostały ogłoszone. Dużo ludzi spodziewało się rzeczywiście zerowej podwyżki, dlatego też przez chwilę rynek gdzieś tam nie zareagował praktycznie, a później się posypał dwa tysiące dolarów, żeby potem to odreagować i ustabilizować się o tysiąc dolarów niżej. Jeżeli chodzi o sam Fed, no to tutaj rzeczywiście jest to sytuacja na tyle niekorzystna, że jest to już dziewiąta z rzędu podwyżka stóp procentowych. O, i tutaj mam taki wykres, który chcę wam pokazać, jak to wyglądało na przestrzeni ostatnich lat. E, tak naprawdę biorąc pod uwagę dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci rok, to widzimy, że ta tendencja pierwszy raz troszeczkę nam spowalnia i się odwraca, tak? Marzec dwudziestego drugiego roku, czyli równo rok temu, też mieliśmy podwyżkę o dwadzieścia pięć punktów bazowych. Czyli tutaj widzimy, że mieliśmy siedemdziesiąt pięć punktów bazowych podwyżki aż cztery razy z rzędu, co było diametralnym przyspieszeniem tego negatywnego trendu podwyżek, przez to, że inflacja rosła, jakby nie patrzeć, i ogólnie warunki gospodarcze nie były zbyt sprzyjające. I teraz tak naprawdę w końcu ten trend powoli się odwraca, zmierzamy w kierunku pivotu, gdzie pierwszy właśnie luty i drugi marzec oscylowały na podwyżkach o dwadzieścia pięć punktów bazowych, jeżeli chodzi właśnie o te stopy procentowe, tak? I tutaj wiele osób się spodziewa, co mam też właśnie przygotowane na tym screenie, co pisaliśmy na grupie, że zostało czterdzieści dni do kolejnego F O M C, to pierwsza rzecz, tak? Druga to fakt, że kolejne spotkanie majowe jest wyceniane jako brak podwyżek na praktycznie sto procent, czyli ludzie są wręcz pewni, że już tych podwyżek dalszych nie będzie, że skończymy na tych pięciu procentach. I o pięciu kolejnych spotkaniach mówi się tak, że będzie redukcja stóp procentowych. Jakby nie patrzeć, inflacja najwyższa w U S A była w zeszłym roku na prawie w jego połowie, wynosiła około osiem do osiem i pół procent. Pamiętacie też wtedy te czerwcowe, lipcowe spadki na rynku kryptowalut, było to bardzo wszystko ze sobą powiązane, gdy Bitcoin kosztował szesnaście osiemnaście tysięcy dolarów. Później wrócił na jakieś swoje wartości pierwotne, w grudniu był drugi dump, no i teraz ta inflacja spada i spada powiedzmy cały czas gdzieś tam względnie, no i zapowiada się, że te stopy będą redukowane. I tutaj są tak naprawdę dwie opcje. Pierwsza jest taka, że gdyby rzeczywiście tak było, to będzie bardzo byczy sygnał dla rynku kryptowalut. Gdyby pięć spotkań z rzędu były redukcje stóp procentowych, to kryptowaluty miałyby bardzo łatwe i ładne warunki do wzrostu. Bitcoin sam w sobie mógłby nawet trzydzieści parę tysięcy dolarów na luzie zahaczyć, jeżeli jakieś inne rzeczy by się nie popsuły po drodze, może i nawet czterdzieści w pewnym momencie, ale gdyby okazało się tak, że trend się troszeczkę odwróci, to inwestorzy będą rozczarowani, rozgoryczeni, nawet jeżeli jedno z tych spotkań albo przerwie tę pasę redukcji, albo właśnie będzie gdzieś tam wskazywać na to, że nawet będzie jeszcze jakaś jedna poszczególna podwyżka, żeby chwilowo, przykładowo przeczekać jakiś trudniejszy czas, to może się okazać tak, że Bitcoin spadnie diametralnie i byłby to dzień, w którym nawet bym gdzieś tam się rozglądał za trzema, czterema, pięcioma tysiącami dolarów spadku w ciągu godziny czy dwóch po ogłoszeniu właśnie stricte potencjalnej podwyżki stóp procentowych. Wróćmy też do tego, co się działo wczoraj, czyli właśnie o problemach Binance'a, które gdzieś tam rzeczywiście były bardzo, bardzo rozgrzewane na Twitterze i tak dalej. I tutaj szczerze, chociaż ja tej giełdy już nawet nie używam, nie wchodzę tam i tak dalej, bo po prostu mi się nie podoba z różnych względów i wiadomo, że mam współpracę z kim innym, to nie chcę siać fudu. Też was informowaliśmy o tym, że no raczej nie ma co w ogóle obserwować osób, które gdzieś tam, wiecie, mówią, że ten Binance tam zaraz będzie wyłączony z rozgrywki, zaraz upadnie, że tam te wszystkie withdrawals i te wypłaty były wstrzymane. No to jest bóg techniczny, jakby Binance właśnie jakby, jakby miał już upadać, co się tak pewnie nie wydarzy, to raczej pod wpływem właśnie regulacji, pod naciskiem jakichś tam dużych instytucji czy osób rządzących z uwagi na jakieś tam uchybienia, a nie przez to, że im się tam giełda skrzaczyła technicznie i że zaraz nie można wypłacić pieniędzy i wszyscy się zesrali na Twitterze, więc nie ma co takich osób obserwować, oglądać. One chcą, wiecie, gdzieś tam trafić akurat w ten moment, że przepowiedzą przyszłość, a wcale tak nie jest, więc tutaj na spokojnie. Właśnie taki news, tutaj nawet nasz trader trochę tak języka nadużył w pewnym stopniu, no, no nie nadużył, po prostu się wypowiedział tak dosadnie, żeby gdzieś tam każdy mógł sobie zrozumieć poziom tej sytuacji i poziom trochę żenady, jaka panuje w niektórych postach, że tam ludzie prześcigają się nad tym, kto przepowiedział upadek Binance, no nie, spokojnie, to tam błędy techniczne się zdarzają, czasami częściej, czasami rzadziej, ale to jest coś normalnego na krypto. I taki news spowodował upadek na Bitcoinie, znaczy upadek, spadek wartości z dwudziestu ośmiu tysięcy dwieście na dwadzieścia siedem tysięcy trzysta, więc ładne kilka procent, dlatego też widzicie, jak te FOMO FUD może siać zamęt tak naprawdę na rynku kryptowalut i jak tacy poszczególni roz-, rozemocjonowani inwestorzy są podatni na taką prostą manipulację. Jeżeli chcecie mieć też dostęp do jakichś takich posegregowanych informacji z rynku kryptowalut, do analiz altcoinów, poziomów wejścia, tak jak na przykład z tym Litecoinem, gdzie was o tym informowaliśmy dużo wcześniej, co pokazywałem na tym Discordzie, to takie zagrania mamy właśnie na arenie tradingu. Teraz do dziesiątego kwietnia mamy nabór Są tam też zagrania naszych traderów na dźwigni, taka segregacja newsów, które właśnie są przesiane i które warto gdzieś tam po prostu śledzić, a nie tam, wiecie, być rozemocjonowanym cały czas jak ci inwestorzy najniższego szczebla. Jeżeli chcecie mieć dostęp do danych on-chainowych, integracji na żywo, spotkań integracyjnych, bo w cenie dostępu subskrypcyjnego do Areny Tradingu jest, słuchajcie, możliwość właśnie przyjścia na integracje, które będą już na przełomie maja i czerwca w pięciu miastach Polski, więc no może to coś będzie dla Was. Mamy też dedykowany support, konsultacje podatkowe w cenie, kilka innych rzeczy, to po prostu nie przeciągając, wypełnijcie sobie ankietkę. Macie teraz pokazane, gdzie trzeba kliknąć w opisie, klikacie ten link, wypełniacie ankietę i wtedy piszecie na Telegramie do tego konta, które wyskoczy, że cześć, chcę się umówić na rozmowę. Macie wtedy taką rozmowę rekrutacyjną, wyświetla wam się Calendly, wybieracie sobie przykładowo, ok, tu jest moja twarz, ale tam wiecie, ja, ja z reguły nie rozmawiam, bo nie mam czasu, ktoś od nas z teamu wam wszystko wytłumaczy. I podczas tej rozmowy dowiecie się właśnie, co jest na grupie, jak to wygląda od środka, jakie są benefity, ile to kosztuje. No i zobaczymy też, czy jesteście po prostu na dobrym etapie, żeby do nas dołączyć. Ja nie chcę ideologicznie wpuszczać osób, które dopiero zaczynają i nie mają pieniędzy, nie chcę nikogo naciągać, chcę po prostu stworzyć fajną społeczność, którą już stworzyłem i uważam, że jest świetna. I gdzieś tam otaczać się osobami, które rzeczywiście już na tym rynku kryptowalut troszeczkę zęby zjadły, albo mają większy kapitał z innych biznesów, mają przykładowo minimum te dwa i pół, trzy tysiące dolarów i są wtedy w stanie wnieść też jakiś troszeczkę większy poziom na całej grupy. Dlatego jeżeli tak macie, wypełnicie ankietę na tej podstawie, albo wam wyślemy ten kalendarz, albo nie, w zależności od tego, czy się łapiecie, ale na spokojnie, nie traktujcie tego jako, nie wiem, rozmowę o pracy, po prostu to jest taka luźna pogadanka, żeby każdy był finalnie zadowolony. Klikacie sobie, nie wiem, środa, tu są jeszcze jakieś sloty, jakiś jeden rano został, wybieracie sobie, wpisujecie sobie przykładowo, nie musicie imienia, nazwiska, wpisujecie swoje imię, maila, koniecznie nazwę na Telegramie, żebyśmy mogli was znaleźć i numer telefonu, wtedy, wtedy dostaniecie też powiadomienie, żadnych innych rzeczy nie będzie wam tutaj wysyłanych. I tak to wygląda, link jest w opisie. Tutaj jest też tabelka z zagraniami na spocie, które częściowo macie właśnie dostępne na, na Discordzie, żeby można było sobie wszystko sprawdzić. Pokazujemy na bieżąco, co nie weszło, co zamknięte, co jest na stracie obecnie, więc ostatnie trzy miesiące były naprawdę dobre. Trend trochę wyhamował, jakby nie patrzeć, w marcu udało się tak naprawdę wykręcić dopiero, albo aż, zależy jak to, jak to na to patrzy, półtora tysiąca dolarów, gdzieś tam z takiej kwoty, gdzie wrzucamy tysiąc dolarów w poszczególny trade. Też musicie mieć świadomość, że realnie w obiegu jest może dziesięć piętnaście tysięcy dolarów, bo po prostu gdzieś tam te kwoty wcześniej się wyciąga, w coś się inwestuje na parę dni. Tutaj może też dodamy do tabelki właśnie daty wejścia i wyjścia, żebyście mieli sobie pogląd, jak te cashflow wygląda samoistnie. No i co? W lutym się udało wyciągnąć tam pięć i pół, sześć tysięcy dolarów, w styczniu było to cztery tysiące osiemset, a w marcu dopiero tam tysiąc sześćset pięćdziesiąt, coś takiego, no ale dalej to jest plus, tak? Więc jakby nie patrzeć, kilkanaście procent, nawet jak to będzie w skali miesiąca na spocie, to jest to bardzo fajny wynik. Sumarycznie przy takiej estymacji tysiąca dolarów każdą inwestycję już było to trzynaście tysięcy dolarów, począwszy od początku roku, bo wtedy założyliśmy grupę. Też ostatnio rozpoczęliśmy taki challenge, challenge jeden K. Polega to na tym, że nasz trader Piotr gra tysiącem dolarów Gra z reguły tam po dziesięć dolarów, po dwadzieścia dolarów w każdy trade na dźwignię razy dziesięć i rozgrywa je począwszy od piętnastego marca. W chwili obecnej jesteśmy już pięć i pół procent na plusie, jeżeli chodzi o portfolio i to ma Was też nauczyć jakby takiego podejścia spekulacyjnego do dźwigni, do tego, jak jej używać, do tego, jak jej nie używać, jakie mieć podejście, jak nie przegrać wszystkiego zaraz i tak dalej, więc zachęcam do sprawdzenia. Ten challenge też jest udostępniony na Discordzie w zakładce właśnie V I P. Wystarczy być od nas z reflinka, wejść sobie tutaj we wstęp, nie, przepraszam, w członek V I P. Tutaj macie opisane wszystko, co zrobić. Wysyłacie U I D ze swojej giełdy na weryfikację V I P i wtedy właśnie macie już możliwość po akceptacji naszej, jeżeli jesteście od nas na Bybicie, dołączenia do challenge'u jeden K i macie wszystkie te tabelki, wszystko pokazane i to jest za darmo, więc można sobie sprawdzić. Jak ktoś nie ma kasy, nie chce wykluczać edukacyjnie, może sobie wejść. Więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o nabór. Link macie właśnie w opisie, klikacie, wyskakuje wam wtedy ankieta, wypełniacie, piszecie na Telegramie i dostajecie od nas na Telegramie dostęp do Calendly. Do dziesiątego kwietnia jest nabór, zostało mniej niż pięćdziesiąt miejsc, może zamkniemy go szybciej, więc osoby, które są jeszcze zdecydowane, które są, chcą się dowiedzieć więcej, dołączyć potencjalnie, to serdecznie zapraszam. Przechodzimy więc do danych on-chainowych. Na Glassnode chciałem od razu zwrócić uwagę na wskaźnik M V R V, który pokazywałem Wam już ładnych kilka tygodni temu, w momencie, gdy on oscylował w okolicach zero przecinek osiemdziesiąt pięć do jednego punkta. I o co chodzi? Zaraz Wam pokażę, czemu teraz jest wyżej. Wskaźnik ten wskazuje na to, kiedy ta, powiedzmy, tradingowa cena bitcoina jest poniżej lub powyżej takiej wartości fair, szeroko, tak wiecie, subiektywnie określanej przez wskaźnik. No i jest to metryka, która rzeczywiście się sprawdza od dłuższego czasu. Ta cena fair, powiedzmy, może wynosić różne wartości, ale chodzi o to, że w skali czasu gdzieś tam powinna być raczej coraz wyższa. Jest to podporządkowane pod kilka różnych zmiennych, tak? I widzimy, że gdy na przykład w dwa tysiące siedemnastym roku Bitcoin był na swoim all-time high praktycznie, to ten wskaźnik był powyżej czterech. Gdy w dwudziestym pierwszym roku Bitcoin był na czterdziestu sześciu tysiącach dolarów, to wskaźnik był powyżej trzech i pół. W czasie późniejszym ten wskaźnik, pomimo podobnej ceny, spadał, jeżeli chodzi o wartość, bo na, tak naprawdę na górce w okolicach właśnie tych sześćdziesięciu pięciu tysięcy dolarów wynosił dwa sześćdziesiąt sześć, ale głównie z uwagi na to, że właśnie mijał czas, tak? Czyli czym dalej jesteśmy w las, czym dłużej Bitcoin istnieje, tym ten wskaźnik będą, będzie uwzględniał również to, że jest większa adopcja, że po prostu ten Bitcoin, e, coraz gdzieś tam bardziej jest na oczach wszystkich. I w chwili obecnej, e, tak naprawdę pokazywałem Wam miesiąc temu, że jesteśmy na skrajnie niskich wartościach, praktycznie najniższych w historii. Na dołku każdej bessy ten wskaźnik właśnie wynosi około zero osiemdziesiąt, zero dziewięćdziesiąt i taką wartość mieliśmy właśnie w grudniu dwudziestego drugiego roku, w listopadzie, również w styczniu. E, i później właśnie już zawędrowaliśmy na wartości takie jak teraz, czyli gdy Bitcoin kosztuje dwadzieścia osiem tysięcy dolarów, dwadzieścia siedem, to wskaźnik wynosi jeden dwa, jeden cztery, tak? Czyli dalej jesteśmy gdzieś tam w połowie potencjalnej stawki. Gdyby wynosił teraz dwa dwadzieścia, dwa czterdzieści, to moglibyśmy mówić all time high, że raczej dalej nie pójdziemy. Oczywiście to jest tylko jedna z metryk, ale jakże trafna ostatnimi czasy, dlatego chcę wam to podsumować, zrobić update, że rzeczywiście, e, no, warto było to pokazać. Jeżeli chodzi o ilość bitcoinów na giełdach, to w chwili obecnej wynoszą one dwa miliony trzysta tysięcy sztuk.
I też w formie porównania właśnie zobaczmy sobie, jak to wyglądało w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku na górkach, gdy Bitcoin kosztował sześćdziesiąt trzy tysiące dolarów, tych bitcoinów było dwa miliony sześćset pięćdziesiąt, potem po przebiciu właśnie tego all-time high sześćdziesiąt osiem tysięcy prawie było dwa miliony siedemset pięćdziesiąt i od tego czasu jednostajnie spadaliśmy aż do ósmego grudnia, no do drugiego stycznia powiedzmy rzeczywiście, do początku roku, gdzie w skrajnie niskich wartościach tych bitcoinów było tam około dwa miliony dwieście osiemdziesiąt osiem, czyli tak naprawdę tak jak kiedyś, dopiero w dwa tysiące osiemnastym roku, gdy Bitcoin kosztował dziewięć tysięcy osiemset dolarów za sztukę. Tutaj też był bardzo duży popłoch spowodowany tym, że upadł F T X, ludzie wycofywali bitcoiny z giełd i tak dalej, i tak dalej. Teraz one wracają powoli na swoje wartości. Jest to dwa miliony trzysta dziesięć tysięcy sztuk przy wycenie bitcoina na poziomie dwudziestu ośmiu tysięcy dolarów, co zresztą pokazuje nam, że tak naprawdę powoli wracamy do gry. Tych bitcoinów na giełdach jest coraz więcej, ludzie boją się coraz mniej, ale jednak nie są to wartości jeszcze skrajnie wysokie. Dopiero gdy będą oscylować w granicach dwóch i pół miliona, może trzech milionów, będziemy mogli wedle tego wskaźnika gdzieś tam domniemać, że jesteśmy bardzo wysoko, jeżeli chodzi o wycenę, jest duża zadyma i gdzieś tam w ciągu kilku miesięcy prawdopodobnie trend się odwróci. Ostatnie dziesięć dni było rewelacyjne, jeżeli chodzi o trading volume na giełdach. Tak naprawdę nie wyobrażam sobie sytuacji, w której jakaś giełda miałaby przez brak cashflow upaść w ciągu ostatnich tygodni, bo ilości pieniędzy, jakie im wpadają z prowizji w ostatnich tam tygodniach, są absurdalnie wysokie. Począwszy od czternastego trzynastego marca, gdzie te wartości łączne wynosiły osiemdziesiąt miliardów dolarów, nawet ponad w ciągu jednego dnia trading volume, czyli dla zobrazowania w złotówce polskiej, no tam prawie, prawie pół biliona złotych w ciągu jednego dnia obrotu. To jest naprawdę dużo. No i te ostatnie dni gdzieś tam ustabilizowaliśmy się w okolicach trzydziestu ośmiu, czterdziestu paru, sześćdziesięciu miliardów dolarów, ale porównajmy sobie to do sytuacji z początku marca, z końcówki lutego, gdy, gdy te wartości wynosiły piętnaście miliardów dziennie, dwadzieścia jeden, nawet siedem, dziesięć czy, czy trzynaście, tak? I wtedy to było dużo mniej, dlatego teraz, jakby nie patrzeć, sytuacja na giełdach jest znakomita, generują one ogromne profity dla ich właścicieli, generują naprawdę zajebiste cash flow i gdzieś tam te podmioty, nawet prywatne, które w branży kryptowalut operują, raczej nie mają powodów do obaw przed jakimś potencjalnym upadkiem czy przed brakiem przychodów, na jakie mogłyby sobie liczyć w tymże roku. Chcę wam to pokazać czysto informacyjnie i w formie takiego zabezpieczenia waszego kapitału, żebyście mogli wiedzieć, co robić. W chwili obecnej jest bardzo dobrze. Na koniec przejdźmy sobie jeszcze na szybko do, do danych likwidacyjnych. Tutaj widzimy, że najwięcej likwidacji jest na poziomie dwudziestu ośmiu tysięcy, no dwudziestu siedmiu siedemset powiedzmy za bitcoina oraz dwadzieścia osiem czterysta. To są osoby shortujące, w tym momencie zostaną zlikwidowane i najwięcej pieniędzy trafi do market makerów, do lendingowych osób, które gdzieś tam udzielają tych pożyczek oraz do samych giełd. Jeżeli chodzi o longujących, to najwięcej likwidacji jest na poziomie dwadzieścia siedem trzysta, to są duże dźwignie, dwadzieścia siedem tysięcy i dwadzieścia sześć, później już w okolicach dwudziestu czterech osiemset i bardzo dużo likwidacji na poziomie dwudziestu dwóch tysięcy dolarów. Tutaj domniemam, że są to osoby, które longują bitcoina na dźwigni razy cztery, razy pięć, właśnie począwszy od wartości dwudziestu sześciu, siedmiu tysięcy dolarów.
Jeżeli chodzi o osoby shortujące na mniejszej dźwigni, jest sporo też wycinek na poziomie trzydziestu tysięcy dolarów oraz trzydziestu dwóch tysięcy siedemset. Więc w tym filmie to by było na tyle. Przypominam też, że w opisie już nie jest aktywna na razie ta kampania z Bybitem, gdzie jest airdrop. Wyczerpały się miejsca w marcu. Macie to na ekranie teraz pokazane. Od kwietnia będą nowe, więc jak ktoś jeszcze zwlekał z założeniem konta na Bybicie, to niech sobie jeszcze parę dni poczeka, bo na razie się nie opłaca, bo nie dostanie tych trzydziestu dolarów. No i co, to tam kwestia tygodnia, więc poczekacie i będzie nowe sto miejsc po prostu na trzydzieści dolarów U S D T zwrotu za depozyt sto dolarów i trading volume. I przypominam o naborze do właśnie areny tradingu. Wypełniacie sobie ankietkę, no i wszystkie linki macie w opisie. Tu macie między innymi napisane, czego możecie się tam spodziewać. Trzymajcie się, dajcie znać, czy się wam film podobał. Kciuk w górę na zachętę, komentarz i się słyszymy w następnym. Na razie, cześć.